Witajcie w przestrzeni synergii przemiany na rytuale nowego początku, rytuale pożegnania starego i powitania nowego. Przez najbliższe czterdzieści osiem godzin będziemy w oknie portalu Nowiu Księżyca w Wodniku z potężnym, pierścieniowym zaćmieniem Słońca oraz w inicjacji nowego roku Ognistego Konia. Ten nów, nów w Wodniku, otwiera bramę do przyszłości. To przestrzeń, w której stare struktury rozpadają się jak pył, a nowe wizje zaczynają pulsować tuż pod powierzchnią świadomości. Zaćmienie Słońca działa jak kosmiczne lustro. Odsłania to, co było ukryte i zaprasza cię do przekroczenia progu między tym, co znane, a tym, co dopiero chce się narodzić. Energia wodnika niesie powiew wolności, świeżości i odwagi, by wybrać ścieżkę zgodną z prawdą serca, nawet jeśli jest inna niż wszystkie, które znałaś do tej pory. A rok ognistego konia wnosi ogień ruchu, pasji i kierunku. To ogień, który nie popycha, lecz prowadzi, jeśli tylko pozwolisz mu płynąć przez ciebie i twoje ciało. A teraz weź głęboki wdech i poczuj, jak twoje serce otwiera się na ten nowy początek. Dziś wchodzimy w przestrzeń transformacji. Przestrzeń, w której wizja, intuicja i działanie splatają się w jedną żywą ścieżkę. Zanim zaczniemy, przygotuj i postaw przed sobą tak, żebyś miała przybory w zasięgu ręki. Przybory, które będą nam potrzebne podczas dzisiejszego rytuału.
Postaw przed sobą trzy świece. Świecę czarną, białą i czerwoną. Jeśli nie dysponujesz tymi kolorami, albo jeśli nie masz świec rytualnych, to wykorzystaj podgrzewacz lub jakąkolwiek inną świecę, którą masz dostępną. Połóż przed sobą również zapalniczkę. Przygotuj i postaw w zasięgu ręki miseczkę z wodą, kilka kartek i coś do pisania. Jeśli masz kamień naturalny, najlepiej labradoryt, to połóż go również przed sobą. Jeśli masz już wszystko w zasięgu ręki, to teraz usiądź wygodnie, bo zaczynamy. Usiądź wygodnie i pozwól, by twoje ciało odnalazło swoją pozycję. Weź powolny wdech i długi, miękki wydech. Poczuj, jak twoje ciało zaczyna się uspokajać, jakby każdy mięsień powoli wracał do siebie. Wyobraź sobie, że wokół ciebie zaczyna formować się krąg. Krąg utkany z powietrza, utkany ze światła i srebrzystych nici. To krąg wodnika. To przestrzeń wolności, wizji i przyszłości. Powiedz na głos lub w myślach: otwieram tę przestrzeń. Otwieram krąg światła, ochrony i prawdy. Teraz zapal świecę. Powoli, świadomie, jakbyś zapalała światło w świątyni. Powiedz w myślach lub na głos: zapalam to światło, aby rozświetliło mój umysł, Aby rozświetliło moje serce, aby rozświetliło moją drogę. Teraz spójrz na wodę. Jej powierzchnia jest spokojna i odbija światło świecy. To twoje emocje, które są gotowe, by stać się klarowne. Wyobraź sobie nocne niebo, ciemne, głębokie, ciche, a w jego centrum nów księżyca, czarna perła pulsująca potencjałem. Poczuj powiew świeżego powietrza. To wodnik, to żywioł powietrza, to energia wolności, wizji, przyszłości, która jeszcze nie istnieje. Ale wodnik nie pyta, czy jesteś gotowa. On otwiera ci drzwi, a to ty zdecydujesz, czy przez nie przejdziesz. Powiedz na głos lub w myślach. Otwieram się na nowe wizje. Otwieram się na wolność, która rodzi się ze środka. Poczuj, jak twoje ciało robi się lżejsze, jakbyś zrzucała niewidzialny ciężar. I teraz wyobraź sobie słońce, jego złote światło i księżyc, który powoli przesuwa się przed nim. Ten układ tworzy pierścień ognia. Ten pierścień ognia to brama. Ta brama to przejście. To przejście to próg między tym, co było, a tym, co być może.
Zaćmienie otwiera przestrzeń, w której stare wzorce tracą moc, a nowe ścieżki stają się wyraźniejsze. Poczuj, jakbyś stała na granicy dwóch światów. Za tobą to, co już ci nie służy. Przed tobą to, co czeka, byś to wybrała. Powiedz na głos lub w myślach. Przechodzę przez bramę zaćmienia. Zostawiam za sobą to, co mnie ogranicza. Zrób długi, spokojny wdech i powolny, rozluźniający wydech. Kontynuuj. A teraz poczuj pod stopami ziemię. Ciepłą, stabilną, mocną. Wsłuchaj się w przestrzeń, bo w oddali słychać rytm kopyt. Najpierw cichy, potem coraz wyraźniejszy. I w tej właśnie chwili ognisty koń staje przed tobą. Jego grzywa płonie jak żywy ogień. Jego oczy są jasne, świadome, inteligentne. To energia odwagi. To energia ruchu i kierunku. To energia serca, które prowadzi. Posłuchaj, co koń ma do powiedzenia, co chce ci przekazać. Koń mówi do ciebie. Nie musisz biec. Wystarczy, że ruszysz.
Ukłoń się koniowi i powiedz: witam rok ognistego konia. Niech jego ogień rozświetli moją drogę. Niech jego siła prowadzi mnie z odwagą i sercem. Poczuj ciepło w klatce piersiowej. Ciepło, które jest odczuwalne, jakbyś zapalała w sobie własną iskrę. A teraz weź do ręki kartkę. Połóż ją przed sobą i zadaj sobie pytanie, co chce się przeze mnie narodzić w tym nowym cyklu, w tym nowym życiu. Pozwól, by odpowiedź przyszła do ciebie sama, jako obraz, słowo, symbol albo uczucie. Nie spiesz się, nie oceniaj, nie poprawiaj. Kiedy poczujesz, że wiesz, nawet jeśli to tylko delikatny przebłysk, zacznij pisać. Powoli, jakbyś zapisywała szept swojej duszy. Kiedy skończysz, połóż kartkę obok świecy. Powiedz w myślach albo na głos: wybieram tę wizję. Wybieram ją każdym krokiem, jaki stawiam. A teraz weź kartkę z intencją. Przeczytaj ją w ciszy lub na głos. Teraz delikatnie dotknij jej brzegiem powierzchni wody. Symbolicznie.
Nie zatapiaj, nie mocz, tylko dotknij. Powiedz w myślach lub na głos. Niech ta intencja płynie. Niech znajdzie drogę. Niech stanie się żywa. Następnie przybliż kartkę do światła świecy. Nie do płomienia, tylko do jego blasku. Powiedz w myślach lub na głos. Niech ta intencja rozświetli moją przyszłość. Teraz przyłóż kartkę do serca i wykonaj trzy głębokie wdechy i długie, rozluźniające, pełne ufności wydechy. Pierwszy oddech. Przyjmuję wolność. Wydech. Uwalniam stare. Drugi oddech. Przyjmuję jasność. Wydech. Uwalniam chaos. Trzeci oddech. Przyjmuję ogień działania. Wydech. Uwalniam zwątpienie. Poczuj, jak twoje ciało staje się spokojne, a jednocześnie pełne życia. Oddychaj regularnie. A teraz powiedz na głos lub w myśli. Dziękuję za ten nowy początek. Krąg jest zamknięty. Energia pozostaje. A teraz weź głęboki wdech i długi, spokojny wydech, które będą symbolicznie zamykać nasz rytuał. Wdech i długi, spokojny wydech. Dziękuję za to, że byłaś dzisiaj ze mną w tym rytuale, w tym momencie.
Niech się dzieje, niech się darzy, dla dobra wszystkich i bez szkody dla nikogo. Dziękuję. Pozdrawiam. Katarzyna z synergia przemiany kropka p l.